Czy, z czym macie pan, Państwo problem tutaj w własnej kamienicy?
Nas jeszcze
Z tym porządkami, tylko porządków nie ma.
na klatce schodowej
Na klatce schodowej koło domu to tak jak śmietnik.
papier.
Ludzie dbają o to, żeby to śmieci jakoś czysto, a u nas to, to co w śmietniku, to tutaj. Chyba nawet aleje były powykładane są, e, tymi odpadami ze śmietnika.
Mhm. Czy to od dawna trwa?
No to cały czas.
O, jak tylko ta pani tu się sprowadziła. To jest, ja nie wiem, bo ja tu mieszkam trzy lata, to tak jest. I bez przerwy jest kłótnia i jak pan zobaczy pod schodami papierów, tam są kominy. Pod schodami. W razie pożaru, wie pan czym grozi, ja mieszkam na parterze. Ja zdążę wyskoczyć, ale mebli i rzeczy nie wezmę.
Mhm. A rozmawialiście pa, Państwo z tą panią?
To wyzwiska, cuda, grożenia, chodzenia na skargi, cuda, cudeńka się wrobią.
Co ona na...
Przychodzili z A D M-u,
Ja jestem najgorszym lokatorem teraz.
z A D M-u przychodzili, mieli robić porządek.
Tak, bo dlatego dbam. Tu były takie pokrzywy, może pan zaskoczyć. Tak. Ja to zrobiłam. Nie ma kto, ale ukraść czy coś, dwoje dzieci jest.
A to idziecie.
Tak ucie- dla uciechy nawet tym dzieciom. To pozabierają, po, porobią. Teraz szybko zabrać ogródek, bo jest zrobiony, bo kartofle trzeba wsadzić. Tylko ktoś przy tym będzie robił. To jest zrobiony ogródek, żeby tylko kwiatki były i to wszystko. I faktycznie już mi się nie chce robić z tych kłótni w tym ogródku. Niech to zaraśnie dalej, niech będzie najpiękniejszy ogródek. Ja to powiedziałam, że powinien być konkurs w Kamiennej Górze, najładniejszy budynek w, w Kamiennej. To nasz by był jak raz, śmietnisko. Bo można zobaczyć, u mnie pod oknem, ja otwieram okno, bo muszę, bo to jest budynek zawilgocony. Tam jak pan wyjdzie, zobaczy pan jaka sterta i smród. Szczurów, żeby nie koty, to by nas tu szczury zjadły żywcem. To szczęście od kotów, to są wyganiane, duszone koty, bite koty. Przez to tylko, że mamy, nie mamy myszy, nie mamy szczurów. Dwie kotki tu zagryzły, tu pod tym drzwiami szczura przyszły, to ja wywalałam na, ze śmietnika, bo wołały, bo nie poradziły sobie. One nie zjedzą, ale zadusiły. Jakby wszedł dosłownie tak.
Mhm. Do kogo się Państwo zwracaliście? O
Do A D M-u, do kierownictwa.
Do, do, do spółki, do teraz do spółki.
Przedtem do A D M-u, teraz do spółki i to w ogóle to trwa.
Do spółki, tylko żona miała tam znajomości, to...
Przychodzili tu nawet ze straży pożarnej, oglądali to, mieli też zrobić porządek, ale oni mówili, to nie nasza sprawa, to A D M-u sprawa i jak nikt się tym nie zajmuje.
Znaczy sądzę, że w tym akurat konkretnym przypadku możemy ewentualnie wystosować pisma i ponaglenia w celu uporządkowania i doprowadzenia do należytej czystości i staranności, przywołać do porządku tą panią. Natomiast po prostu nie mamy znaczy, jakichś tam większych możliwości, żeby no, spowodować wyeksmitowanie, czy by ta pani po prostu opuściła ten, yy, to mieszkanie. Sądzę, że należałoby również yy, zwrócić się może do opieki społecznej i starać się może jakoś tej pani pomóc. Nie wiem, w jakim stanie ta pani, że tak powiem, no, psychicznym jest na dzień dzisiejszy i czy ktoś nie by mógł, yy, że tak powiem, yy, ktoś może z rodziny by postarał się może jakoś zaopiekować i yy, tą sprawę, że tak powiem, no, w miarę w szybkim czasie jakoś uporządkować i doprowadzić do końca.
Na dole są osadniki yy, sadzy przy podłodze. Obok, pod, pod tym leży wszystko łatwopalne materiały. Niech teraz takie zapalą się sadzą i drzwiczki się otworzą, no to już tu nas nie ma.
Ile rodzin mieszka w tym budynku i czy wszyscy, czy wszyscy tak samo myślą jak Państwo?
Siedem. Siedem. O to czy oczywiście.
Tak samo. Przecież to niebezpieczne jest.
Oczywiście.
Taki osadnik na dole i koło tego łatwopalne materiały na sadzę. A przecież wystarczy, żeby sadzę się zapaliły.
Wystarczy papierosa rzucić.
I te, i te, albo niech pijany jakiś rzuci papierosa. I to się pali.
I co, przy, przyszedł jakiś urząd...
A to wnętrze, schody są drewniane, stropy drewniane, wszystko drewniane, to by ludzie z, z góry nie zdążyli nawet pomyśleć zejść.
Ja, oknem wyskakiwać, jak zdąży do ogródka.
Był ktoś z A D M-u i co powiedział?
Po, powiedział, że przyśle komisję, komisję tutaj.
Nic.
Na razie nie ma. Jak najszybciej miał przysłać. Na razie nie ma komisji. No i zwróciliśmy się do telewizji, może to pomoże, bo naprawdę jest smród.
On nawet, on sam powiedział, że no, mówi, jak telewizja pokaże, to prędzej to się ruszy.
Otworzy drzwi, smród, wszystko. Tak, bo wstyd będzie na przykład.
O, ten z A D M-u pospisywał, tu pospisywał, obejrzał, to przecież to jest okropny bałagan. Korytarz nieremontowany jest od wyzwolenia. Raz światło zakładali kuli, drugi raz światło zakładali kuli, trzeci raz gaz zakładali kuli, te ściany, to się wszystko sypie, ale nikt nie poprawiał po sobie.
A jak myślicie, po co ta pani zbiera te wszystkie odpady?
A ja nie wiem, dla przybytku jakiegoś zakłada muzeum.
Widzi pan, ja mam tu komórkę. Położyła te kamienie, mogłabym otworzyć komórkę, prawda? Szerzej. Nie mogę, bo kamienie. Dziecko wezmą, bawią się w te jakieś kryjówki, że trzy cegiełki położy, zabierze im, wyzywa. Te dzieci nie mają gdzie się bawić nawet.
Ale to staruszka takie duże kamienie pościągała?
To nie staruszka, ona, ona ma e, stać ją, żeby zapłacić komuś, żeby jej przynieść. No. Ma wnuków, też też przyniosą. No tylko strach. Normalnie jest, jak każdy patrzy, no poprzyklejać, pozakładać. No wstyd, żeby to No ludzie mieszkają i starsi, ja nie wiem, że wiesz.
To, to, to jakiś, powinien być jakiś porządek koło domu. Każdy dba koło, żeby to mieszkać czysto, żeby to przyjemnie było.
Jedna osoba, jedna osoba nie da rady.
Tu jest odwrotnie.
Wie pan, jest większość starszych osób.
Tam pan zobaczy fotel, stał przy śmietniku przedwczoraj. Już jest to w ogródku.
Większość starszych osób. Ja się czuję jeszcze, no już po pięćdziesiątce, ale czuję się jeszcze na siłach młodzi. Dbam o to, ale ktoś jak mnie wyzywa i, i przeszkadza w tym, to zniechęca. Mnie na przykład teraz w sezonie to całe dnie nie ma. To mnie nie będzie później przeszkadzał, przyjdę się wyśpię, bo zmęczona, wyśpię, rano wstanę, pojadę, a innym nawet chętnie posiedzieć tu, jak miło, no ale nie da rady. Tak to zasypane. Zobacz pan tu, i tu szczurów, kotki łapią szczury. No, pozakładamy na co to? Korytarz już powinien. Ludzie jak tu meble się... Nie można przejść, no bo przecież pozastawiane. O, jedna wykładna, druga, o.
Jedna to piętnaście, no.
I
Po co to tu leży?
dobrze, wiadro by było jedno na śmieci, nawet to dziecko już się uczy, że zje loda czy tego wyrzucić to.
Te ściany też nie robione, widzi pan.
To, no to to, to, to tego.
Bałagan taki, że coś okropnego na tym korytarzu. Nie ma komu sprzątać, nikt nie sprząta, bo to nie ma sensu.
A tu to pełno robalów. Kurde, tak. O, jak my nie umyjemy, umyjemy ubikacji, to nikt nie umyje. O, co się dzieje. I nie można tego zrobić, bo ona zaraz wyzywa. Chodzą normalnie jak bezpańskie te.
Nie, nie wolno to obstawiać, bo to jest wilgoć i nie wolno zasłaniać ścian, bo to się robi grzyb i to, to, to się sypie.
No nie, nie da rady, bo to jest jej, bo ona to położyła. Ubikacji nie umyje. Ja nie myję, mąż myje.
Wszystko.
Ale wie pan co? Do wszystkiego nie wolno ruszyć. To kazał ten hydraulik to wyrzucić, wyschła. Tu też trzeba. Ja, a mąż mówi, jak ja mam się kłócić, mam nie wyzywać. Mówi, tyle co mi tego. No ale tak strach. No takie robaki chodzą po tym.